Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Właściwie możemy się przyłączyć tylko do chóru poprzednich występujących tutaj przede mną posłów i przedstawiających stanowiska swoich klubów, mówiąc o tym, że ta ustawa jest niezmiernie ważna i dobrze, że wchodzimy wreszcie w dwudziesty pierwszy wiek, także jeżeli chodzi o cyfryzację poszczególnych dokumentów. Jako klub Koalicji Polskiej nie mamy co do tego projektu zastrzeżeń, będziemy go na pewno wspierać, aczkolwiek chcemy zgłosić jeszcze jedną ważną w naszym mniemaniu poprawkę do tej ustawy dotyczącą, dotyczącą digitalizacji czy też wersji elektronicznej karty rowerowej. Otóż legitymacja szkolna, wiele uprawnień do prowadzenia pojazdów już w tym, w tej aplikacji mObywatel się znajduje. Natomiast bardzo ważna karta rowerowa, bez której nie można się poruszać po drogach publicznych i za brak której można otrzymać dość wysoki mandat, nie została wprowadzona do mObywatela, a szkoda, bo przecież wiadomo, że w większości użytkownicy rowerów mają ze sobą zazwyczaj smartfon, a czasami zapominają o tej wersji papierowej uprawnień w postaci karty rowerowej. Dlatego warto byłoby też tą aplikację wprowadzić. Nie jest to zbyt wielki problem, ponieważ no wiadomo, że egzaminy na kartę rowerową odbywają się zazwyczaj w szkołach. Do takiego egzaminu przystępują dzieci mniej więcej w wieku dziesięciu do jedenastu lat. Mój jedenastoletni wówczas syn również był, jest posiadaczem takiej, takiej karty rowerowej i musi ją wozić przy sobie, jeżeli, jeżeli nie, nie chcemy mieć jakichś kłopotów prawnych, a ma zawsze ze sobą smartfon i łatwo byłoby pokazać ewentualnym kontrolującym go służbom, że jest prawnym użytkownikiem dróg publicznych. I jest to oczywiście problem nie tylko mojego syna, ale większości młodych ludzi czy, czy użytkowników rowerów, również tych dorosłych. Dlatego, szanowny panie marszałku, panie ministrze, tutaj chciałbym skierować na pańskie ręce poprawkę do tej, do tej ustawy, właśnie wnoszącą wersję elektroniczną karty rowerowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.